Bęc, witam, witam widzowie. Wiem, młoda godzina. Ale czas, trzeba wstawać do pracy, do szkoły. No, wstawajcie, wstawajcie. Nie ma spania już. Już nie ma spania. Trzeba wstawać. Wiem, nie chce wam się. Ja też mi się nie chce, a muszę wstawać. Po to sobie ustawiam budzik, żeby mnie obudziło. Widzicie? To wystarczy sobie nastawić budzik, żeby nie zaspać. No, wstawajcie, śpiochy. Wstawajcie. Uuu, uuu, uuu. Cięcy bolcy jesteście, że wam się nie chce wstawać. Ja już jestem na nogach. <laughs> Ranny ptaszek jestem. Uuu. Słabiutko wam idzie wstanie. Słabiutko. Wstawanie wasze to jest słabiutkie, widzę. Ujeju. No dobra, mam dla was informację. Kto nie wejdzie, to wejdzie. Kto nie wejdzie, to u mnie na fanpage i na kanale będzie zaraz ten filmik. Jak będziecie dzisiaj grzeczni, to dzisiaj 19:30 robimy streama dla was. Tylko pod jednym warunkiem, jak będziecie grzeczni. Bo jak nie, to nie będzie streama. To się za coś. Tak się mówi. No to musicie się bardzo postarać, bo to nie dostaniecie streama. A mamy plany, żeby zrobić streama dla was. Dzisiaj 19:30 zapraszam.
Żebyście przygotowali się na streama. Jak coś, to wysyłać ten film do wszystkich znajomych, żeby każdy wiedział o tym, że 19:30 dzisiaj jest stream. Zapraszam. Że taki stream robimy przed świętami. Ogólnie. Przed świętami robimy takiego streama dla was. Bo tam będą święta, święta. I w trakcie świąt nie będzie czasu robić streama dla was, widzowie. Dlatego informuję was, że dzisiaj robimy streama 19:30 dla was. Bo narzekacie, że nie ma streamów. Prawie, sorry. No to tak pomyślałem, że zrobię coś dla was przed świętami jeszcze streama. Ale jak będziecie grzeczni, bo jak będziecie niegrzeczni, to streama nie będzie. Do roboty czas. Wstawajcie, wstawajcie. Nie ma leżenia w łóżku. Śpiochy jedne. Tak mówię, dzisiaj dla was robimy, nie powinno być stream dzisiaj, ogólnie w tygodniowo, bo w tygodniowo ja pracuję. Siema, siema. W tygodniowo pracuję, ale dzisiaj zrobimy dla was wyjątek, jak będziecie grzeczni ogólnie. 19:30 stream. Planujemy dla was zrobić tego streama. No ale jak będziecie grzeczni, tak mówię, no to będzie stream. Jak nie będziecie grzeczni, to nie będzie streamu. Dopiero piątek, sobota, niedziela. To ile jeszcze musicie dni poczekać na streama. No ale to jest wszystko od was zależności, nie ode mnie. To wy musicie się pokazać z dobrej strony, nie złej, tylko z dobrej strony. Bo tak mówię, to dla was robimy tego streama. Wy się pytacie, kiedy stream, kiedy co. No to są jakieś plany na dzisiaj. 19:30 na streama. Też nie będzie taki długi. To jest tydzień. Pracuje się.
Lidia Wojciech. O! Taki jest żywot. Ojeju, a ja czas do pracy. No, dzisiaj to mam nadzieję, że będzie trochę spokoju, bo wczoraj to miałem zapierdzieliliśmy, bo wczoraj musieliśmy odśnieżyć, solą posypać. Teraz nie solą się przysypie, tylko takim preparatem. To jest podobne do soli, ale to nie jest sól, to jest coś innego. To się szybciej rozpuszcza. To się szybko rozpuszcza właśnie. Dlatego właśnie wczoraj musieliśmy zrobić, bo przymarzło to wszystko, lód się robił, taka ślizgawica. Dzisiaj mam nadzieję, że nie będzie tak. Jedziesz? Tylko tak, jadę tramwajem, później autobusem. A ja mam 50 minut, ja w jedną stronę, z jedną stroną i w drugą stronę. Dlatego tak wstaję wcześniej. Jest zimno? <coughs> Jest trochę zimno, nie jest tak bardzo zimno, bo nie ma takiego wiatru zimnego. Jest tak chłodno, odczuwa się, ale nie ma takiego wiatru, mówię. Dlatego tak nieźle. Najgorzej jest taki zimny wiatr podwiewa. To jest najgorsze. Jak tam przygotowanie na święta? Zaraz będą święta. Tak mówię, dzisiaj jak będziecie grzeczni, to 19:30 zapraszam na streama. Jak będziecie grzeczni. Tak nie, to przestawiamy wam na piątek lub sobotę. Streama, abyście chyba nie chcieli, co? No właśnie. Staramy się dla was podać tak, żebyście mieli tego streama. Nie wiem jak u ciebie w miejscowości, bo każda miejscowość ma swoją temperaturę. To jest w zależności od miejscowości.
Pozdrawiam, ja już w pracy. No, Tomek, ja też cię pozdrawiam. Ja dopiero, <laughs> bo jestem z 7 do roboty, ale wcześniej wstaję z tego powodu, że kawał drogi mam jazdy. Dlatego wstaję się wcześniej, żeby jechać na 7. A to nie jest tak fajnie. Wstawać z rana i jechać pół śródmieścia prawie. I to jest właśnie najgorsze. No ale taki żywot, życie. No co zrobić? I się popatrzę jeszcze. Od tego zacznę, że kawy nie lubię pić. Żadnej kawy. Nie lubię pić w ogóle. Dobra, przed wyjściem zrobiłem sobie herbatę. Napiłem się ciepłej herbaty. Śniadanie nigdy nie jem z rana, bo nie lubię śniadania jeść z rana. Dopiero tak w południe. Śniadanie jem. Z rana nie lubię. Jestem tak przyzwyczajony. No właśnie, już ruszył, jedziemy. Ku pracy. Ojej, się popatrzę, kurde. Macie dzisiaj jakieś pytania? A, <laughs> to jeszcze masz, no nieźle, Tomek. Ja nie narzekam, bo to jest takie życie, ale akurat tak mi się trafiło, że mam kawał drogi trochę, ale mi to nie przeszkadza, jestem do tego też przyzwyczajony. I tak wstaję wcześniej, i tak wstaję. Zawsze. Nieważne, czy to jest sobota, niedziela i tak wstaję. No dobra, kończę z wami. Pojadę. Trzymajcie się, widzimy się 19:30 na streamie, jak będziecie grzeczni. No i dajcie lajka na fanpage'u, subra na kanale, wysyłajcie ten film do wszystkich znajomych, podeślijcie ci, co jeszcze nie obejrzeli, bo to od tego godziny to jeszcze śpią. I czekacie na 19:30 na stream. Jak będziecie grzeczni, ja będę was obserwować na fanpage'u i na komentarzach na kanale. A widzicie, trzeba być czujny.
Trzeba być czujny bardzo, jak pies. Jak się mówi. No dzięki, dzięki. Miłej pracy tobie też życzę ci miłej pracy, Tomek. Jeszcze chwilę mogę z wami pogadać. Ale nie, kończę. Trzymajcie się, bang.